Twój pies ciągle liże swoje łapy i nie wiesz, czy to normalne zachowanie, czy coś poważniejszego. W tym filmie poznasz najczęstsze przyczyny tego problemu. Od błahych po naprawdę niebezpieczne. Dowiesz się, co możesz zrobić, by pomóc swojemu pupilowi. Zostań z nami do końca, żeby lepiej zrozumieć, co twojemu psu chce powiedzieć jego własna łapka. W dzisiejszym odcinku odpowiemy na pytanie, dlaczego pies liże swoje łapy. Wielu opiekunów psów zauważa, że ich pupile regularnie wylizują łapki. Czasem jest to zupełnie normalne. Psy przecież dbają o higienę swoich łap po spacerze czy posiłku. Jednak gdy lizanie staje się bardzo częste lub obsesyjne, może to wskazywać na jakiś problem. Kiedy zwykłe lizanie zamienia się w niepokojący objaw? Jeśli zauważasz, że pies lizaniem aż zaczerwienia sobie łapki albo robi to kompulsywnie, warto przyjrzeć się temu bliżej. W tym filmie omówimy najczęstsze przyczyny lizania łap, od powodów psychologicznych i behawioralnych, przez dermatologiczne i alergiczne, aż po pasożyty. Podamy też przykłady ras bardziej narażonych na takie zachowanie, doradzimy domowe sposoby, które może zastosować każdy opiekun oraz wskażemy, kiedy koniecznie udać się do weterynarza. Zaczynajmy. Możliwe przyczyny lizania łap u psa. Pies może lizać swoje łapy z wielu różnych powodów. Ważne jest, aby rozpoznać, co stoi za tym zachowaniem, bo od przyczyny zależy sposób postępowania. Poniżej przedstawiamy główne kategorie przyczyn lizania łap. Przyczyny alergiczne. Jedną z najczęstszych przyczyn nadmiernego lizania łap są alergie. Zarówno alergie pokarmowe, jak i alergie na czynniki środowiskowe, np. pyłki traw, kurz, roztocza, mogą powodować u psa silny świąd łap. Pies, liżąc łapy, próbuje przynieść sobie ulgę w swędzeniu. Niestety, ciągłe lizanie tworzy wilgotne środowisko między palcami, co sprzyja rozwojowi bakterii i grzybów, jeszcze pogarszając stan skóry. Typowe objawy alergii to nie tylko lizanie łap, ale także zaczerwienienie skóry, brązowe przebarwienia sierści od śliny, nawracające infekcje uszu czy drapanie się w innych miejscach. Alergie mogą mieć podłoże pokarmowe, na przykład uczulenie na jakiś składnik karmy lub środowiskowe, atopia, jak uczulenie na pyłki traw czy pleśń. Przykłady ras podatnych na alergie.
Niestety, pewne rasy psów częściej borykają się z alergiami skórnymi. Należą do nich m.in. West Highland White Terriery, Labradory, Golden Retrievery, Boxery, Sharpei oraz Bulldogi. U tych ras opiekunowie powinni być szczególnie czujni na objawy alergii. Lizanie łap, drapanie, nawracające problemy skórne. Oczywiście alergia może dotknąć psa każdej rasy, ale wymienione mają do tego predyspozycje genetyczne. Problemy dermatologiczne, podrażnienia i urazy skóry. Wszelkie podrażnienia skóry łap lub drobne urazy mogą sprawić, że pies zacznie lizać obolałe miejsce. Pomyśl o sytuacjach, gdy sam odczuwasz pieczenie lub drobną rankę. Odruchowo chcesz ją pocierać lub zwilżyć, by złagodzić dyskomfort. Podobnie pies lizaniem stara się uśmierzyć ból lub swędzenie. Oto najczęstsze fizyczne przyczyny tego typu. 1. Mikrourazy opuszek. Ostre kamyczki, żwir, gorący asfalt, latem czy sól drogowa zimą potrafią poranić lub podrażnić wrażliwe opuszki łap. Zimą wielu z nas posypuje chodniki solą. Pamiętajmy, że sól działa drażniąco na psie łapy. Jeśli pies po spacerze zimowym energicznie liże łapy, może to znaczyć, że odczuwa pieczenie od soli. W takiej sytuacji nie pozwalajmy mu wylizywać soli, tylko po spacerze opłuczmy łapki letnią wodą. To prosta domowa metoda zapobiegania podrażnieniom. 2. Ciała obce i ukąszenia. Czasem w łapę może wbić się kłos trawy, kolec, drzazga czy kawałek szkła. Bywa, że psa użądli owad w okolice łapy. Taki oto obiekt powoduje ból lub swędzenie, a pies liże łapę, próbując sobie ulżyć. W przypadku ciała obcego często zobaczymy, że pies skupia się na jednej łapie, tej z drzazgą czy kłosem. Zadrapania, skaleczenia. Ostrożnie obejrzyj łapki. Czy nie ma drobnych ranek, otarć lub pęcherzy między opuszkami? Nawet małe skaleczenie może goić się lepiej, jeśli pies nie będzie go ciągle zlizywał. Gdy zauważysz rankę, możesz ją oczyścić i założyć psu lekki opatrunek lub skarpetkę, by ograniczyć lizanie podczas gojenia. Problemy ortopedyczne i ból stawów. Choć to rzadsza przyczyna, niektóre psy liżą łapy z powodu bólu w stawie lub kontuzji. Uraz więzadła w kolanie, ból w biodrze czy inna dolegliwość ortopedyczna mogą sprawić, że pies odczuwa dyskomfort i przenosi uwagę na łapę. Czasem nawet poważna kontuzja nie objawia się od razu wyraźną kulawizną, a sygnałem może być właśnie uporczywe lizanie okolicy stawu.
Jeśli podejrzewasz u swojego psa ból ortopedyczny, np. lekko utyka, wstaje z trudem, unika ruchu, konieczna będzie wizyta u weterynarza. Przykłady ras wrażliwych. Rasy o delikatnych opuszkach lub skłonnościach do problemów skórnych na łapach to na przykład owczarki niemieckie i belgijskie. Aktywnie pracujące, często narażone na różne podłoża, dalmatyńczyki, wrażliwa skóra, czy buldogi i szarpej. Fałdy skórne sprzyjają podrażnieniom między palcami. Oczywiście każdy pies może doznać urazu łapy, niezależnie od rasy, dlatego po każdym spacerze warto obejrzeć łapki pupila, zwłaszcza jeśli biegał po trudnym terenie. 3. Infekcje bakteryjne i grzybicze. Stan zapalny skóry na łapach to kolejna częsta przyczyna lizania. Kiedy między palcami rozwija się infekcja bakteryjna lub grzybica, pies odczuwa świąd, pieczenie i ból. Nie mogąc dosięgnąć łapy łapką, próbuje się drapać językiem, czyli liże i gryzie swędzące miejsca. Infekcje często są powikłaniem wcześniejszych podrażnień lub alergii. Na przykład alergik, drapiąc się, uszkadza skórę i w wilgotnych miejscach namnażają się drożdżaki. Objawem infekcji grzybiczej bywa cuchnący zapach łap, zaczerwienienie, brązowe przebarwienia sierści oraz sklejona, wilgotna sierść między opuszkami. Pies może lizać łapy błędnym kołem. Im bardziej liże, tym więcej wilgoci i bakterii, które nasilają infekcję, co prowadzi do jeszcze intensywniejszego lizania. Przykłady ras narażonych. Psy, u których częściej występują problemy skórne tego typu, to m.in. rasy o fałdach skórnych, buldogi, mopsy, szarpej. U nich łatwiej o wilgoć i zakażenia w fałdkach, a także psy wodne jak nowofundlandy czy spaniele, częstszy kontakt z wodą, wilgoć sprzyja grzybicom. Białe psy, na przykład maltańczyki, samojedy, mają tę cechę, że na ich jasnej sierści od razu widać rdzawo-brązowe ślady po ślinie, co alarmuje opiekuna o problemie. Niezależnie od rasy, jeśli zauważysz objawy infekcji, cuchnący zapach, ropa, wyraźne zaczerwienienie, ból przy dotyku łapy, skonsultuj się z weterynarzem, bo konieczne może być leczenie przeciwgrzybicze lub antybiotyk. Pasożyty zewnętrzne. Pasożyty także mogą być winowajcą lizania łap. Pchły to najbardziej powszechny pasożyt powodujący u psa silny świąd skóry. Psy najczęściej drapią się wtedy po grzbiecie i okolicach zadu, ale jeśli inwazja pcheł jest duża, ukąszenia mogą dotyczyć całego ciała, w tym łap. Pies, starając się złagodzić swędzenie po ugryzieniach pcheł, może wylizywać i wygryzać sobie łapy. Innym pasożytem jest świerzbowiec, powodujący świerzb, który wywołuje skrajnie silne swędzenie skóry u psa.
Psy chore na świerzb gryzą i liżą różne części ciała, także łapy, aż do ran. Kleszcze. Rzadziej są bezpośrednią przyczyną lizania łapy, chyba że kleszcz usadowił się między palcami. Wtedy pies będzie próbował go wylizać. Nie zapominajmy też o pasożytach mikroskopijnych jak roztocza w glebie czy nużeńce, które mogą wywoływać miejscowe zapalenia skóry na łapach. Nużeniec bywa przyczyną tzw. Demodetycznego zapalenia łap. Przykłady sytuacji ryzykownych. Każdy pies może złapać pasożyty, ale psy wychodzące na pola, do lasu czy biegające po wysokiej trawie są bardziej narażone na pchły i kleszcze. Szczenięta i młode psy mają słabszą odporność, więc szybciej mogą rozwinąć objawy skórne przy inwazji pasożytów, np. nużycy. Jeśli nasz pies często przebywa z innymi zwierzakami, warto profilaktycznie zabezpieczać go przed pchłami i regularnie sprawdzać sierść. Gdy zauważysz oznaki pasożytów, np. drobne, czarne punkciki w sierści, odchody pcheł lub same pchły, wprowadź leczenie, obroże przeciwpchelne, krople, tabletki, wedle zaleceń weterynarza. Lizanie łap ustanie, gdy usunie się źródło świądu. Czynniki psychologiczne, stres, lęk, frustracja. Psy, podobnie jak ludzie, mogą przeżywać stres i emocje, które wpływają na ich zachowanie. Jednym z objawów stresu lub niepokoju u psa bywa właśnie obsesyjne lizanie łap. Dzieje się tak, ponieważ lizanie działa na psa uspokajająco. To trochę jak my ludzie obgryzający paznokcie ze zdenerwowania. Jeśli twój pies liże łapy głównie w sytuacjach napięcia, np. podczas burzy, fajerwerków, wizyty obcych gości, albo wtedy, gdy zostaje sam w domu, możliwe, że to reakcja na lęk lub lęk separacyjny. Innym aspektem jest frustracja. Pies, który nie ma zaspokojonych potrzeb, np. za mało ruchu, brak uwagi opiekuna, może odreagowywać to poprzez zachowania zastępcze, takie jak wylizywanie łap do upadłego. Wreszcie, u niektórych psów rozwija się zaburzenie obsesyjno-kompulsywne, OCD, gdzie lizanie staje się nawykowym rytuałem uspokajającym. Taki pies może lizać łapy nawet do krwi, tworząc tak zwane ziarniniaki lizaniowe, lizawki.
Dobermany, labradory i golden retrievery. To przykłady ras, u których weterynarze częściej obserwują tego typu obsesyjne lizanie prowadzące do ran. Oczywiście OCD może wystąpić u psa każdej rasy, ale większe, inteligentne rasy pracujące częściej potrzebują zajęcia. Jeśli go nie mają, popadają w kompulsję. Jeśli podejrzewasz, że przyczyną lizania łap u twojego psa jest stres lub problemy emocjonalne, obserwuj, kiedy to robi. Czy wtedy, gdy jest sam? A może po jakimś stresującym wydarzeniu? Rozwiązaniem może być poświęcenie mu więcej uwagi, wprowadzenie rytuałów wyciszających, np. maty węchowe, kong z przysmakami, które zajmą psa i zredukują napięcie, oraz w trudniejszych przypadkach konsultacja z behawiorystą zwierzęcym. Pamiętaj, że najpierw należy wykluczyć przyczyny medyczne. Nawet doświadczony behawiorysta zasugeruje najpierw badanie u weterynarza, bo chroniczny stres u psa często bywa efektem ukrytego bólu lub choroby. Gdy zdrowie jest w porządku, można skupić się na psychice psa. 6. Czynniki behawioralne. Nuda, nawyk. Bardzo często przyczyną lizania łap są prozaiczne kwestie behawioralne, takie jak nuda. Pies, pozostawiony sam sobie przez wiele godzin, bez zabawek czy towarzystwa, może zacząć lizać łapy, bo po prostu nie ma co robić. To zajęcie staje się dla niego sposobem na zabicie czasu i może przerodzić się w nawyk. Niektóre psy robią to też dla zwrócenia uwagi. Jeśli raz zauważą, że opiekun reaguje, na przykład zaniepokojony przerywa mu lizanie, podchodzi, mogą powtarzać zachowanie, by wywołać reakcję. Wiele młodych, energicznych ras potrzebuje dużo ruchu i stymulacji umysłowej. Border Collie, owczarki, Jack Russell, terriery, wyżły. Takie psy, gdy się nudzą, często znajdują sobie zajęcia zastępcze w domu. Może to być niszczenie przedmiotów albo właśnie nadmierne wylizywanie łap czy boku. Każdy pies ma inny temperament. Są takie, które przesypiają pół dnia i nie wpadną na pomysł lizania z nudów, ale są też takie, którym 10 godzin samotności w domu mocno doskwiera. Co robić? Kluczem jest zapewnienie psu wystarczającej aktywności fizycznej i umysłowej. Długi spacer z zabawami, trening posłuszeństwa lub sztuczek, zabawki wymagające myślenia, jak kong z ukrytym smakołykiem, maty węchowe. To wszystko może sprawić, że pies będzie wybiegany i zmęczony pozytywnie, a wtedy nawet nie przyjdzie mu do głowy nudne wylizywanie łap.
Jeśli zauważysz, że twój pies liże łapy głównie wtedy, gdy ma mało zajęć, spróbuj wzbogacić jego dzień o dodatkowe atrakcje. Często rozwiązanie problemu leży w zmianie waszej rutyny. Więcej zabawy i uwagi dla pupila potrafi zdziałać cuda, a nuda przestanie dawać o sobie znać. Domowe porady. Co może zrobić właściciel? Skoro poznaliśmy już możliwe przyczyny, przejdźmy do praktycznych porad. Co możesz zrobić samodzielnie w domu, gdy zauważysz u swojego psa nadmierne lizanie łap? Regularnie sprawdzaj łapy. Po każdym spacerze zerknij na opuszki i między palce psa. W domu w dobrym oświetleniu obejrzyj, czy nie ma tam skaleczeń, ciał obcych, kłów traw, drzazg lub zaczerwienień. Wczesne zauważenie drobnej ranki pozwoli szybko ją oczyścić i zapobiec infekcji. Myj łapy po spacerach. To prosty nawyk, który może zapobiec wielu problemom. Zimą opłukuj łapy z soli, błota i śniegu. Sól działa drażniąco na skórę. Latem zmyj z łapek kurz, pyłki traw czy chemikalia, np. nawóz z trawy w parku. Oczyszczając łapy, usuwasz potencjalne alergeny i drażniące substancje. Możesz użyć samej letniej wody lub delikatnego szamponu weterynaryjnego do łap. Dokładnie osusz łapki po myciu, zwłaszcza między palcami, aby nie pozostawała tam wilgoć. Zabezpiecz łapy przed czynnikami zewnętrznymi. Jeśli wiesz, że twój pies ma wrażliwe opuszki, rozważ stosowanie specjalnych kremów ochronnych do łap przed spacerem. Tworzą warstwę chroniącą przed solą czy ostrym podłożem. W trudnym terenie lub w skrajnych warunkach pogodowych możesz założyć psu buty ochronne. Wielu psom pomagają one uchronić łapy przed urazami. Zapewnij psu zajęcie i ruch. Jeżeli podejrzewasz, że pies liże łapy z nudów lub stresu, spróbuj zaradzić źródłu problemu. Poświęć mu dodatkowe 15-30 minut dziennie na aktywną zabawę czy trening. Daj mu trwałą gryzak lub zabawkę interaktywną, gdy zostaje sam. Zmęczony i zadowolony pies to pies, który nie szuka sobie destrukcyjnych zajęć. Pielęgnacja pazurów. Upewnij się, że pazury psa nie są za długie. Zbyt długie pazury utrudniają chodzenie i mogą powodować niewłaściwe stawianie łapy, co prowadzi do bólu i lizania. Regularnie obcinaj pazury albo poproś o to groomera czy weterynarza. Profilaktyka przeciwpasożytnicza. Stosuj regularnie preparaty przeciw pchłom i kleszczom, zgodnie z zaleceniami weterynarza.
Dzięki temu zmniejszysz ryzyko, że swędzenie od ukąszeń pcheł w ogóle wystąpi. Również utrzymuj czystość posłania i otoczenia psa. Odkurzaj, pierz kocyki, by ewentualne pchły lub roztocza nie miały szans się rozmnożyć. Obserwuj dietę i środowisko. Jeśli podejrzewasz u psa alergię, spróbuj zidentyfikować alergen. Możesz wprowadzić dietę eliminacyjną po konsultacji z weterynarzem lub psim dietetykiem. Polega to na podawaniu przez kilka tygodni pokarmu o nowym białku, którego pies wcześniej nie jadł, i sprawdzaniu, czy objawy ustępują. Unikaj także spacerów w miejscach, gdzie występuje dużo pyłków, gdy twój pies jest na nie uczulony, lub zakładaj po spacerze psu ubranko ochronne na tułów, żeby ograniczyć kontakt skóry z alergenami. Po powrocie zawsze myj łapy. To powtarzamy, bo naprawdę pomaga. Unikaj karcenia za lizanie. Jeśli przyłapiesz psa na lizaniu łap, nie krzycz na niego i nie karz. To może nasilić stres i problem. Zamiast tego zwróć jego uwagę na coś innego, zabawkę, smakołyk i spróbuj znaleźć przyczynę. Kara niczego tu nie nauczy, a może spowodować, że pies zacznie lizać się po kryjomu. Stosując powyższe porady, często możemy samodzielnie zaradzić łagodnym przypadkom lizania łap. Jeśli pies miał drobne podrażnienie, odkażenie i ochrona łapy zwykle rozwiążą problem. Gdy się nudził, dodatkowy spacer może szybko poprawić sytuację. Ważne, by być konsekwentnym i cierpliwym w obserwacji i działaniu. Kiedy należy iść do weterynarza? Są sytuacje, kiedy konieczna jest pomoc lekarza weterynarii i nie należy z tym zwlekać. Jak rozpoznać, że to już ten moment? Oto wyraźne sygnały alarmowe. Objawy stanu zapalnego lub infekcji. Jeśli łapy są mocno zaczerwienione, spuchnięte, pojawia się wydzielina ropna albo nieprzyjemny zapach, to znak, że doszło do infekcji. Zwlekanie może pogorszyć sprawę, dlatego lepiej od razu udać się do weterynarza po odpowiednie leki. Kulawizna lub ból. Gdy oprócz lizania pies zaczyna utykać, kuleć albo widać, że odczuwa ból przy chodzeniu, specjalista powinien ocenić, co się dzieje. Być może doszło do urazu wewnętrznego, np. pęknięcia kości, zwichnięcia stawu, albo rana jest głęboka. Obrzęk lub krwawienie. Pojawienie się obrzęku łapy czy nagłego krwawienia to wskazanie, by niezwłocznie pokazać psa lekarzowi. Silny obrzęk może oznaczać ropień, użądlenie przez owada lub inny poważny problem. Krwawienie z łapy także wymaga opatrzenia i ustalenia przyczyny. Brak poprawy mimo domowych działań.
Jeżeli próbowałeś domowych sposobów, ochrona łap, mycie, eliminacja nudy, a pies nadal obsesyjnie liże łapy i trwa to już kilka dni bez poprawy, czas na konsultację z weterynarzem. Dalsze samoleczenie może tylko wydłużyć cierpienie zwierzaka. Podejrzenie alergii lub pasożytów, których nie możesz zdiagnozować sam. Weterynarz może wykonać testy alergiczne, badanie ze skrobin skóry w kierunku pasożytów mikroskopowych jak świerzbowiec czy nużeniec oraz badania krwi. Dzięki temu dokładnie określi przyczynę świądu. Jeśli pies wymaga leków, np. antybiotyku, leków przeciwświądowych czy sterydowych przy alergii, dostaniesz receptę i wskazówki co do leczenia. Samodzielnie nie jesteśmy w stanie stwierdzić np., czy to alergia, czy infekcja bakteryjna, dlatego diagnostyka weterynaryjna bywa niezastąpiona. Ekstremalne zachowanie autodestrukcyjne. Gdy pies liże lub gryzie łapy aż do krwi, raniąc się, to absolutnie wymaga interwencji. Może to być związane z poważnymi zaburzeniami, np. neurologicznymi lub silnym bólem. Taki stan jest niebezpieczny, bo rany mogą się zakażać, a pies zadaje sobie cierpienie. Weterynarz pomoże opanować ból, świąd, np. założy opatrunek daleki i zasugeruje dalsze kroki, często we współpracy z behawiorystą. Pamiętaj, lekarz weterynarii jest sprzymierzeńcem każdego opiekuna. Lepiej pójść dzień niepotrzebnie i usłyszeć, że wszystko jest w porządku, niż przeoczyć poważny problem. Jeśli masz wątpliwości, zawsze warto skonsultować stan psa ze specjalistą. Na koniec podsumujmy. Dlaczego pies liże swoje łapy? Przyczyn może być wiele, od zupełnie błahych po poważne. Może to robić, bo po prostu je czyści, bo podrażnił sobie skórę na spacerze, albo dlatego, że coś go swędzi z powodu alergii czy pcheł. Czasem powodem jest nuda lub stres, a innym razem ból ukryty gdzieś w ciele. Kluczem dla każdego opiekuna jest uważna obserwacja pupila. Znajomość zwyczajów psa pozwoli od razu wychwycić, gdy coś się zmienia. Zachęcamy Was do obserwowania swojego psa każdego dnia. Zwracajcie uwagę, kiedy i w jakich okolicznościach liże łapy, czy pojawiają się jakieś inne objawy. Im lepiej znasz swojego przyjaciela, tym szybciej zauważysz, że coś mu dolega. Dbajmy o dobrostan naszych psów poprzez profilaktykę, pielęgnację łap, odpowiednią dawkę ruchu, zdrową dietę i szybkie reagowanie na niepokojące sygnały. Dzięki temu nasi czworonożni przyjaciele będą zdrowsi i szczęśliwsi.
Pies, który nie musi lizać obolałych łap, to pies zadowolony. A o to przecież chodzi. Mamy nadzieję, że ten poradnik pomógł Wam zrozumieć, czemu psiak liże swoje łapki i jak możecie mu pomóc. Pamiętajcie, że każdy pies jest inny. To, co u jednego jest normą, u innego może wymagać interwencji. Obserwujcie, reagujcie i kochajcie swoje psiaki, a one odwdzięczą się Wam wiernością i radością na co dzień. A jeśli chcesz wiedzieć więcej o tym, co mówi Ci Twój pies, zasubskrybuj Psią Akademię i kliknij dzwoneczek. Dzięki za dziś. Daj znać w komentarzu, czy Twój pies liże łapy i czy udało Ci się znaleźć przyczynę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.